Magda, zacznij.
Nie no, Seba.
Dobrze, w takim razie witam wszystkich bardzo serdecznie. Dalej powie Magda.
<laughs>
Magda, witasz kogoś?
Tak, witam wszystkich.
O, pięknie.
<laughs>
Jest z tobą dzisiaj?
Jest ze mną dzisiaj Seba
Witam.
Ten, on, ten, tamten, ten, tamten. Dobra, lecimy do roboty, elo.
oraz Kacper
No
No elo.
i Rajot.
Tak, ja, cześć.
i Rajot.
Cześć, witam serdecznie.
Generalnie, jakby kto pytał, Magdę słychać tak słabo, ponieważ się jej mikrofon zepsuł, rozkroczył się i mam laga. Nieważne. I w ogóle o, na szóstblech.
Magda, siadaj na błotnik. <laughs>
Dobrze. Ja dzisiaj pojadę sobie tym oto Ursusem
Oj, podnieść trzeba.
robić ten, jak to się nazywa? Z łąki pole będę robił. Czyli po prostu będę orał łąkę. Tak, a wy?
Ej, tam.
A wy opowiedzcie, co będziecie robić. Magda jest generalnie...
Ja będę siał.
Ja sobie dojeździł bez celu po polu, nie?
Magda jest na usługach u mnie dalej, czy nie?
Nie wiem.
Tak.
Okej. A na drugim, znaczy na kolejnym odcinku Magda będzie już nie na usługach u mnie, ponieważ Magda przejęła gospodarstwo, znaczy przejęła, może raczej stała się wspólnikiem jednego z nas, jakim jest Jakub. Nie wiem, czy Magdę informowałem o tym, ale nieważne. W każdym
Tak.
Teraz już wie.
razie...
<laughs> Teraz już wie.
Wam? Tak, teraz już wiem. Dokładnie. Ja sobie tutaj zrobię pole, dlatego że ta łąka tutaj jest strasznie stara i ona na niej już rosną grzyby i takie różne.
Kto mi tu traktor przestawił?
To nie o.
To nie Seba.
Seba, ty gnoju.
Co znowu ja? Tym New Hollandem jest, New Hollandem.
Paciulok jeden.
Paciulok wyjnął, paciuloka go docie. A robić to nie ma komu.
Dokładnie.
Sprzedam ziemniaki, sprzedam ziemniaki. Kto chce kupić? Halo, halo.
Dobry, ja z gnojem.
Ja nie mam świniów.
Kogo wysłać? Kogo kipnąć to było jakoś tak.
No, kajkę pnąć.
Kogo kipnąć? Rajot?
Co to znaczy?
To znaczy, ale co?
No to co mówisz?
Dobry, ja z gnojem. Kogo kipnąć?
A co? No ale...
No to znaczy, gdzie,
Nie rozumiesz serio?
Nie, no nie wiem.
po waszemu to znaczy, dzień dobry, przyjechałem z gnojem, obornikiem, przepraszam, z obornikiem, gdzie
Gdzie go wykipować?
No.
go wysypać?
A, Kalgo kipnąć.
Kurwa.
No dobra, dobra.
No i tak to znaczy.
Dobra. Teraz to rozumiem.
To jest po naszemu jakby co. Jakby kiedy pytał, kto tam na
Aby...
U nas też tak się mówi.
tym TS się bawi?
Zaraz, ja ich wszystkich powyjaśniam.
Powyjaśnię ich, bo to jest naprawdę denerwujące, ponieważ my tu nagrywamy.
Lejta się.
No ale serio, nie? Generalnie też mam do was, widzowie, niestety, bądź też chcąc też nie chcąc, ale muszę informację. Seria ta dobiega powoli końca, ponieważ
Dobra.
Wow.
Niestety.
To się nabyłam na serii.
dlatego, że powoli, jeszcze nie skończyłem, dobre?
Dobre.
Dobra, mów Sebastianie.
No. Ponieważ na tej mapie w wersji V3 przestajemy na razie grać. To znaczy jeszcze będziemy kilka odcinków zrobimy, bo jeszcze mamy sporo roboty, aczkolwiek seria ruszy dalej dopiero jak zrobię wersję czwartą mapy tej.
Czy nigdy.
Nie no, zrobię, bo już zacząłem nawet.
O proszę.
Ups, miałem się nie chwalić. Cio, nic nie mówiłem. I no, tak.
Ej, mogę o coś zapytać? Wylają mi asfalt?
Kiedy mapa?
Słucham?
Wylają mi asfalt?
No wylali ci właśnie. Tak się zdarzyło, że się wylali.
Elegancko.
Tylko że taki jeszcze trochę dziurawy jest, ale ja myślę, że ogarniemy to.
To nic.
No zawsze lepszy dziurawy niż wcale, nie?
To nic. Niż pola, no. <laughs>
No asfalt będzie Rajota i ten.
Kurde, święto normalnie będziemy pić.
No. Znaczy niektórzy to piją, ale spokojnie, wszystko jest pod kontrolą. I
Alkoholicy, no mów.
Ej, powie mi ktoś, gdzie mam te ziemniaki wypierdolić?
Haj kypnąć.
Do świni.
do obory, panie, znaczy do z tego, nie do obory, tylko tego drugiego, do stodoły.
Dobra. Seba, kontynuuj.
Nie.
Tak, isz a zalisz. Zapomniałem.
No, co miałeś mówić?
Nie, Magda za mnie mówić.
Rozpocząłeś pracę nad czwartą wersją mapy i niestety teraz powolutku przestajemy kończyć nagrywanie serii.
Seba i jego pamięć.
Tak, tej, to znaczy nie, że przestajemy, a raczej robimy pauzę do czasu powstania wersji czwartej. Tak może.
To Magda Newholem jeździ?
Nie.
A co
O,
Ja nie wiem kto.
myślałeś?
dupę. Nie, nie, nie. Kurczę.
Generalnie to by też przydało się zrobić, zainwestować w jakieś maszyny.
Poza sianem jeździ.
Ja jeszcze zboże swoje mam, jakieś tam, by trzeba było je do skupu walnąć. No i coś by trzeba było poinwestować. Tylko właśnie się zastanawiam, czy nie zainwestować czasem w gospodarstwo, raczej w rozwój jakiś tam. Na przykład gdzieś wykupić jakieś pole, ogrodzić je i na przykład postawić halę na zboże. Ponieważ ja takiej hali nie mam. Ja mam dwa silosy, zaledwie, w których się mieści nie za dużo. I tak sobie pomyślałem, no właśnie, dlatego mówię, na przykład silosy mogę sprzedać potem Rajotowi jako używane w stanie bardzo dobrym.
Ja nie mam w ogóle silosów. <laughs> Dobra.
Z dodatkiem oczywiście alkoholu nisko, znaczy wysokoprocentowego.
Z dodatkiem guarany.
Tak jest. I na
No.
Ale mówisz o tych binach, czy ogólnie o silosie?
przykład mógłbyś... Nie, nie, o binach, o binach.
No to ja bym chciał cię kupić takie biny.
No to się dogadamy. Stówkę za jednego dasz i spokojnie.
Ale złotych.
No, złotych polskich, nie 100 złotych.
A, to dobrze.
No, nie 100 tysięcy to za dużo by było.
<laughs> No. Nie no, tak 10 tysięcy chyba.
Tak po znajomości. To zróbmy tak.
20 jest za...
To zróbmy tak. Stówka i niech będzie na jedną noc twoja żona.
Nie mam żony, więc okej, stoi.
Dobra, super. Ale może być też przyszła żona, ja nie powiedziałem kiedy, więc nie no, na spokojnie, jak się znajdzie.
Seba kurwiorz.
A tam nie do mnie ta żona, ino do szwagra.
<laughs>
Będziesz, Seba, coś potem chciał ode mnie.
Szwagra mojego brata, siostry, tej szwagierki ze strony Gajwra, tak, ze strony Gajwra kuzynki i
Kuzynki?
Gajwra.
pastera narzeczonej bratanka. Więc zatem, no, on jest taki samotny, bo on chciał iść za księdza kiedyś, ale ten ksiądz powiedział jej, nie, ja nie idę za tego księdza, bo to jest, tam jest, słuchajcie, tam jest taki rygor i w ogóle tam nic nie można, tam nie można się napić porządnie, zajarać, nie można ani nic w ogóle, a o dziołchach to już w ogóle nie ma co gadać.
To. O kim ty mówisz?
No co, no o tym księdzu od tamtego szwagra, siostry, brata, bratanka, no, nie będę powtarzał, mówiłem to raz, przewin sobie po prostu.
Aha, tak, racja. Faktycznie. Nasz nowy proboszcz w parafii, no no.
No, nie wiem, kim on tam jest, ale on tak narzekał strasznie na tego farorza. I słuchaj, bo to jest tak, że on tak narzekał, bo nic nie może, nie? To jest ksiądz i on jego obowiązuje ten, no takie coś. I on se ani
Celibat.
Celibat.
nie wiem co, ale on ani dotknąć se porządnie nie może, bo musi się kryć z gumką w ogóle, znaczy z zabezpieczeniem musi. I się normalnie w gardle mi zawsze. No i musi się kryć z tym wszystkim, no a gdyby było tak, że on by był tym całym, jak to się godo, po naszemu muzułmaninem czy kimś tam i on by mógł mieć na przykład 5 żon. To by mu się wtedy nie nudziło, by sobie był tym księdzem, by tam jak to się po naszemu godo, suma wprawił w ten dzień niedzieli. No i generalnie chodzi o to, że na to by wyszło, nie? Że on by był księdzem, ale by miał 5 żon, by sobie umiał ulżyć, hop, i by mu było lepiej. No ja tak uważam, że to z pięcioma żonami?
Chyba by się zamęczył. No.
No nie no, zostały mu jeszcze 2 dni tygodniowo.
<laughs>
Jak dobrze liczę. A nie, bo to nie bardzo, bo to tak w niedzielę to ta suma. Na dodatek jeszcze jakiś obchód chorych by był w ta niedziela albo coś. Nie, nie, to kurczę 5 to jest za dużo. To 4 by miał maks. No ale to już taki absolutny maks. To zależy potem jeszcze od stopnia wymagań tych panienek.
Tak, kto wytrzymał do przemówienia sobie pisze hashtag ksiądz.
Ale ja jeszcze nie skończyłem. Bo ja na
A no.
Są hasztagi ogólnie teraz? Dalej?
przykład...
Hashtag najebany Seba.
Nie przesadzaj, dobre.
Też.
Ja na przykład teraz muszę...
Ej, to są hasztagi czy nie? Bo ja nie ogarniam.
Nie no są.
Nie.
A, to gitara. To zaraz walnę fajnego hashtaga.
Generalnie to... Bo to jest tak, że Kacper opowiadał ostatnio o Magdzie, jak Magda się przebierała i jak się przebierała, to wypadł jej z kapsy, z kieszeni, znaczy się po waszemu, po naszemu to jest kapsa, wypadło jej ten 10 centów i...
Co kurwa?
O, to jest?
<laughs> Co kurwa?
10 centów, nie?
O Boże.
Centy, pieniążki takie.
O, rozwaliła.
Co kurwa?
Rozwaliła.
Ja nie rozumiem.
O Boże.
<laughs>
O nie, zło.
Centy. Rozumiecie czy nie rozumiecie dalej?
Zło.
No rozumiemy, rozumiemy.
Zło.
No ale ja nie wiem, czy oni rozumieją, bo oni cały czas mówią, że nie.
Zło.
Co zło znowu, co?
Musisz wziąć tego, co Magda powiedziała.
Zło.
Nie słyszę.
O Boże.
Jeszcze raz powiedz.
Seba nie mogę.
Nie no dobra, wracając do tych centów.
No.
To Magdzie wypadły te centy i...
Co kurwa?
Nie, i taka robota z nimi. Widzicie to? Widzicie? Tak to jest zachowanie.
O Boże.
Ja coś zaczynam gadać, a oni nagle gadają mi, że to tak nie ma.
No ja się nic nie odzywam, no.
Ja nie wiem, jak to jest. Ja nie. Straciłem normalnie myśl. Więc możecie za mnie dokończyć, jeżeli pomyślicie o tym.
Jak to nie myślisz? Ja sobie zbieram ziemnioki. <laughs>
Mimo hektara.
Co do tego zbierania ziemniaków, to by ci musiał iść jakieś fotkie pstryknąć.
No właśnie fotkę.
Nie.
Fotkie. O, stój tam.
Kacper taki niefotogeniczny.
Ale weź podejść trochę, daj tego tura niżej. Teraz tak, skręć kołami w lewo. Nie, w prawo. I troszeczkę w prawo kołami i troszeczkę do tyłu. Czy jeszcze drugie tyle, co przejechałeś. Dobra.
Jeszcze?
Nie, starczy, dzięki. Ej, kopruch mi tu locy. Stój.
Jeszcze chcesz?
Czekaj, ta. Dobra, na razie tyle. Teraz idę jeszcze Magdalenie zrobić foto oraz Rajotowi aka Kamila. Podobno się tak nazywa Rajot, nie wiem, czy to prawda. Ej, tyś już dużo zasiała, dziełcho.
Riot aka zamieszki Gplay.
Ej, zatrzymaj się, Magdaleno.
Dokładnie.
No stoję.
Stoisz czy stoi?
Stoję, nie mam co stać.
Czekaj, jak to nie masz?
Włosy na głowie.
No chyba na klacie. Ej, dobra, nie, jednak jest trochę, bo to ja ci tu zrobię. No i w ogóle, słuchajcie, bo jest taka Jadwiga Himmel, to jest babka taka jedna. O, Rajot, a co ty robisz?
Babka stop teamu.
Ty będziesz siał?
No już tu sieje.
No zatrzymaj się, zatrzymaj się.
Kurwa.
Poczekaj, chcę chociaż ruszyć stąd.
Czekaj, jeszcze nie. Ja ci powiem, kiedy byś robił zdjęcie.
Już ci zrobiłem jedno, ale jeszcze ci zrobię to wtedy, kiedy powiesz.
Czekaj.
O, stój, czekaj, bo tu będzie Magda teraz, o. Jeszcze podjedź, Magda, stój. Jeszcze, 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 jeszcze troszeczkę. Dobra, stój. Dobra. Dobra, dziękuję.
Gdzieś mówiłem? Ha. Teraz rób. <laughs>
No, Magdzie zrobiłem, to też się załapałeś, nawet ja się załapałem. 3 obciągniki na jednym zdjęciu.
No, tylko mnie tam brakuje, hehehe.
I podejdź do przodu, co?
Jak coś, ja teraz na kolejne pole jadę, nie?
Okej, Kacper, podejdź do przodu.
Po co?
No bo ciebie widać, tylko że u ciebie nie widać tura. Jeszcze jest, stój, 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 za dużo. Trochę do tyłu. Jedź, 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 stój. Jeszcze troszeczkę. Jeszcze troszeczkę, jedź, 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 stój. O, stój. Teraz jest idealnie. Widać łyżkę, nie widać tura, bo krzak zasłania i potem widać obciągnik. No.
Ok.
Co ja tu gadałem, powiedzcie mi, Magda, co ja tam gadałem?
Coś o centach.
Jesteś pijany?
O centa, a kurczę, no i...
O, fuck.
O no. No i te centy, jak jej wyleciały z tej kapsy, to hopok się tak... Udam, że tego nie widziałem, Kacper.
Kurwa. No help przy pracy. Help me, <laughs> help me.
Tylko, że jak ty chcesz zrobić help ci, uj, ale wypadek był. Ale wpadka.
Ej, równo 300 kilo poszło na to pole, nie? Równo pół zbiornika siewnika.
No to widzisz, to tak całkiem hojnie bym powiedział. I co teraz, Kacper, zrobisz?
No, ale chcę zapełnić.
Czek.
Bo ja tutaj nie widzę innej rady, jak na złom oddać po prostu tego Deutz-Fahra. A nie, bo nowy jest, w sumie opłaca się nową.
Noż kurwa ty.
Nie przeklinaj do mnie.
A nie do ciebie.
A do kogo?
Na tą kurwę głupią, co się tu położyła.
To nie przeklinaj tak tyle. A to twoja wina, nie jej. No dobra, ale cicho, wracając do tego, że Magda się wypinała, znaczy, jak mówiłem, że Magdzie wyleciały z tej kapsy te łuny, nie?
No nie. Nie.
Te 10 centów, czy tam 20, czy 50 nawet, to Kacper wziął, chciał podnieść te centy, bo one spadły tak mniej więcej, ciężko mi to określić, ale tak mniej więcej jak jest jej żyć, znaczy, no, to on się wziął i normalnie byłoby tak, żeby ją strącił jego nową, byłby większy wypadek jeszcze i w ogóle byłaby istna masakra. Więc powiem tak, Magda potem się wkurzyła na niego, bo sobie pomyślała swoi, zresztą w sumie się nie dziwię, Kacper jest taki zboczeniec. I o, widzicie, co on pisze teraz na ekranie, widzicie? Jakieś krzyżyki, kółeczka, inne gwiazdki. I
<laughs> Kurwa, zabijcie to zanim złoży jaja, nie?
A na dodatek się śmieje. Ja nie wiem.
Znaczy ty kurwo głupia ty.
No.
Nie do ciebie.
Dostałeś już go?
Już dawno.
A, no to dobrze. Może przez to się tak stało, że nie masz obciążnika z tyłu.
No właśnie, mam kurwa.
A, no to może przez to, że masz obciążnik z tyłu.
No jakbym nie miał, to bym tu jeszcze bardziej latał.
No to może masz zaletki, nie wiem. Co, ale co? Czego mi nie kupować? Co zamawiałem?
Ja mówiłem od razu na początku, że to się źle skończy.
Ale co się źle skończy? Halo. Proszę mi odpowiedzieć na to pytanie, bo to jest ważne.
Disconnected.
Nie, nie, nie. Łatwo nie.
Nie, nie. Ten. A co cię to obchodzi?
Ale co, kto?
No bo...
Nie mnie, wiesz, tam lepiej śpisz.
Nie, no bo ten... Śmieszkujemy sobie wszyscy, no to też się pośmieszkuję, myślę. Ale skoro nie udało mi się, to się lepiej nie będę odzywać, także...
Aha.
Jak coś już się jedzie do drugie pole, nie?
Dobrze, dobrze, to wiesz, tam to jest w twoim interesie.
Więc tam...
Jak on bułkę tartą wciągnął? O kim wy mówicie, przepraszam? Ja też może coś napiszę.
<laughs> Ja też coś to piszę. Typ. O! Na mózgi.
Tak.
To było.
Nie wiem, możliwe. I chciałem pozdrowić wszystkich fanów hashtagów.
U, pozdrawiamy.
<laughs> Masz chleb?
Do konia?
<laughs>
Oj, Magda zamiast mówić to napisze, ja nie wiem. Magdalena, mów do nas.
Mówię, mówię, mówię.
Ej, macie jakiś pomysł, jak zabić komara? O, właśnie zabiłem, dobra, nieaktualne.
Dobrym sposobem jest zapalniczka i dezodorant w szpraju.
Laczek.
Ale jak on jest na tym, na monitorze świeci, to raczej nie bardzo zapalniczka.
No to, no co ty?
To laczkiem.
O, laczkiem, ale ja nie mam laczków, nie jest popularny.
Tylko miotacz ognia.
O, to z lewej kieszeni wyciągnąłem miotacz ognia.
No to pantoletem.
To mówiłem, dezodorant i zapalniczka.
I nie mam takich rzeczy, nie używam.
Aha.
To jest chemia sama i w ogóle, gdy tylko popsikam, to mi na skórze wyskakują krostki.
To czuć w sumie.
To jest ajć. Oj. Dobra, nic nie mówiłem.
Aha.
To delikatny chłopak jest.
Nie mam pytań.
No?
Ty kurwa idź się zabij, nie?
Chyba to delikatny chłopak.
Dlaczego tak mówię? No oczywiście.
Seba, idź się utop.
Stoję sobie dzisiaj na dworzu, w pewnym miejscu poza miejscem mojego zamieszkania, przy blokach zresztą na osiedlu.
Na kurwach byłeś.
Nie, stoję sobie, po prostu rozmawiam kulturalnie ze znajomymi, nawet dwoma.
Jak ty znajomych nie masz.
Nieważne, to z przypadkowymi ludźmi rozmawiałem.
<laughs>
I idzie taki pan,
Jak ty nie masz przypadkowych ludzi, ty.
Nie no, szef, ja go nie znam.
Dobra, cicho, daj mu dokończyć. No i gada z nimi.
I idzie taki pan, a raczej taki... Nie nawet nie wiem.
Taka Magda.
Taka Magda, nie, taki raczej... W sumie nie, Magda wygląda bardziej męsko niż on wyglądał damsko, niż on wyglądał męsko,
A, czyli...
Aha.
może tak. I sobie wyobraźcie, że on idzie, idzie i idzie w takich upiętych spodniach, że nie powiem co, jak to wyglądało, jakby miał, kurde,
Raka.
stóp i nóg. Do tego jeszcze miał zrobione tę fryzurę, w sensie włosy ułożone tak jakby na jakimś żelu, czy za przeproszeniem ktoś wie czym, w jedną stronę, tak jakby trochę, a niby Hitler i no w jedną stronę, a do tego wszystkiego jeszcze na deser był kolczyk w uchu.
Raka pośladów.
I myślałem, że się popłaczę ze śmiechu. A jeszcze co było najlepsze, szedł sobie z psem. Psem, mówię wam, groźny pies. Bardzo groźny.
I jest tak samo jak on wyglądał.
Był to pies o imieniu, tego co dobrze słyszałem, Princessa marki York.
O Boże. Z Jorkiem szedł?
Tak, z Yorkiem.
Taka ciota z takim Jorkiem?
Otóż to. Gorzej, znaczy to
Jork był bardziej groźniejszy od niego.
<laughs> pasuje jedno do drugiego. Gorzej jakby szedł z owczarkiem wtedy. Myślę, że ten owczarek by od niego uciekał i by się bał i w ogóle ojej, oj, oj. Biedny owczarek. I w ogóle tutaj piszecie brzydkie i zbereźne rzeczy.
Tak.
Pytam was.
Groźne. <laughs>
Hehehe.
Chciałabyś wiedzieć.
No, generalnie to chciałem powiedzieć, iż będziemy powoli musieli kończyć ten odcinek.
Gdzie kurwiu?
Ja akurat skończę siać. I co w kolejnym robimy? Znaczy teraz nagramy kolejny czy?
Kukurydzę. Tak, ogrywamy od razu.
Dobra. Super, to dzisiaj nie śpi.
Można nagrać, tylko ja muszę tutaj skończyć pierwszy jeszcze.
To się skończy.
Generalnie to chciałem powiedzieć, że Rajot, ty miałeś jakiegoś hashtaga czy coś do powiedzenia, nie?
No.
Aha, no miałem.
Dupa.
No to...
Tego.
Hashtag głupa.
Hashtag zapomniałem, hashtag.
Hashtag zapomniałem, hashtag poluję. Kurwa, kreatywne, nie? Tak jak sobie nick.
No co?
<laughs>
A.
Bez kitu, ej Seba, jaki ty masz nick?
Kreatywny nick.
Czy Roberta?
A, ale ogólnie tak w Steamie to jaki masz nick? Po prostu Seba, nie?
Nie wiem. No chyba.
No to kreatywnie. <laughs>
Nie zastanawiałem się nad tym nigdy.
No.
No bo patrz. Wodzu ma wodzu, Magda ma...
Nie no, ja mam wodzu dziku, masły dzika i inne takie.
Dobra, mniejsza. O.
Ja mam Magda XD.
No, ja mam Rajot.
Co? Lizę tam?
Magda Madziara, co tam jeszcze było?
Bobas ma Bobas, więc widzisz.
Zdyszek.
A ty masz Seba.
No ale wszystko od Magdy się wszystko od Magdy się kojarzy, czy tam kojarzy, brzmi po prostu z jej imieniem. A twoje niekoniecznie.
Tak.
No i co z tego?
No nie wiem, mówię tak po prostu.
No.
No.
Widzisz, ludzie pisali, że mam na imię Rafał.
Bo ja mam ładne imię.
To, że ja mam na imię Adolf, a naprawdę, a w grze się nazywam Seba, to jeszcze nic nie oznacza, dobra? A na nazwisku, że mam tak naprawdę Hitler, to też naprawdę nic nie oznacza, więc odczepcie się, dobra?
A to, że ja jestem kurwa czarnym Chińczykiem też nic nie oznacza, nie?
Dokładnie. To cię nie skreśla jeszcze.
No, jeszcze kurwa Azjatą do tego, nie?
No.
Rudym.
No, dobra, to powoli się żegnajcie, chłopaczki i chłopaczynki.
W imię Ojca i Syna i Ducha.
Rudy Azjata Murzyn. Kurwa, zbugował mi się Deutz. A nie, to takie lagi.
I mieliśmy się pożegnać, ej.
Deutz mi się zbugował, gościu.
A jak?
Tak się zbugował, że tur był z tyłu, a tylnie koła z przodu.
Aha, no tak.
Ej, Seba, coś ci powiem.
No dobra.
Przypadkowo zasiałem twoje pole.
Wam?
Przypadkowo sobie twoje pole zasiałem.
A które?
A nie, to moje, haha, żartowałem.
To nie przejąłbym się.
Chyba to jest moje. Nie no, chyba to jest moje. No tak, dwójka jest moja.
Generalnie myślałem też, ażeby załatwić pozwolenie na wycinkę tych drzew tutaj, trzech.
Ty nie myślisz.
I by zrobić te pole trochę większe, aczkolwiek nie wiem, czy to się uda jeszcze.
O, byśmy załadowali to ładnie na przyczepę, wywieźli, co nie?
Znaczy to są akurat, znaczy no tak byśmy zrobili. No dobra, to ja się zżegnam z wszystkimi i oddaję głos do studia.
Reklama TVN-u. Ding, ding, ding.
Jak wtedy.
Ra, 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 ra.
Tymi widłami. Dobra, także ludzie, żegnamy się z wami bardzo serdecznie. Byłem z wami ja, czyli RGP, był Wodzu, Magda oraz Seba. Trzymajcie się, cześć.
Elo, i były z nami traktory, było z nami powietrze, kurwa, i było z nami wszystko.
Na razie. A gdzie trawa?
Proszę.
A ten, tamten, no tak.
A no. No, także dzięki, na razie trzymajcie się, cześć.
No.
Jeżeli ktoś oglądał do końca samego, to napiszcie, że...
To hasztagi.
To napiszcie hashtag oglądałem do końca, albo bez hashtagu, albo nie wiem, wymyślcie coś sami po prostu.
Bez hashtagu.
Na razie, cześć.
Tak. Siema.
Bo akurat, no, dupa.